Spójrzcie, z jakiego powodu mogą nie kiełkować nasiona. To kremowe to jest nasionko. Poniżej jego jest białe włókienko. To jest robal. Ja za chwilkę podniosę i zobacz, o, to jest robal, to białe. Patrzmy. Już się ruszają. Jądro już jest w nasionku wyjedzone. Chowa się do ziemi. Jeden z powodów nieskiełkowania nasiona. Już tak miałam kilka lat temu. I w ziemi, i w woreczkach kokosowych. Przepraszam, dobrze mówię? W koreczkach kokosowych. Tu są przynajmniej 4 robale. Nasiona 3. Odmiana taka, numer 53, ultrarannej. Taka ciekawostka. A teraz zobaczmy, czy w kolejnych nasionkach też tak będzie. Czy je znajdę. O, to jest w takiej gorszej, tej ciężkiej ziemi. Pauza. Pozostałych nasion dwóch nie znalazłam. To natomiast, w którym były robaki, tuż obok, wygląda we środku tak. Rusza się delikwent w innym kolorze. Co zatem pozostaje zrobić? Wyrzucić tą ziemię hen, hen daleko. Ja te nasiona siałam w zeszłym roku i 2 lata temu. Spójrzcie, to 3 sztuki przynajmniej. Tylko raz miałam owoc. Taka ciekawostka.
Wstrętne to. Ale tak też bywa. Także nie ma co ciężkiej ziemi używać. Powodzenia.